Radom będzie miał nowoczesny system informacji miejskiej. Decyzję w tej sprawie radomscy radni podjęli jednogłośnie.
SIM to najogólniej rzecz ujmując spójny, czytelny system oznakowania ulic, budynków, placów, parków oraz innych obiektów. Ten system będzie powstawał oczywiście nie od razu, takie systemy mają już inne miasta, u nas też jest bardzo potrzebny.
Przyjęta uchwała w sprawie SIM konkretyzuje w formie graficznej, słownej i innej oznakowanie nazw ulic i placów, oznakowanie numeracją porządkową obiektów użyteczności publicznej i budynków prywatnych, a także inne nośniki informacji opisujące kompleksowo przestrzeń miejską. Uchwała ta pozwoli na uporządkowanie zgodnie ze strategią marki Radom obecnego nieładu panującego w przestrzeni publicznej miasta.
Projekt oznakowania ulic, koncepcję systemu informacji miejskiej przygotowała dla nas wrocławska firma Linia. Ta firma ma na koncie podobne realizacje dla wielu innych miast. Koncepcja jest gotowa. W tym momencie będziemy mogli wybrać wykonawcę tego systemu. Na początek chcielibyśmy oznakować budynki użyteczności publicznej, to znaczy siedziby urzędów, instytucji miejskich, placówek oświatowych. To jest pierwsze nasze zadanie.
W dalszej kolejności mogłyby być wymieniane tabliczki z nazwami ulic, tablice kierunkowe dla pieszych i dla kierowców, a także oznakowanie parków czy informacja przystankowa. Przewidywany czas wdrażania systemu informacji miejskiej to 10 lat. Wprowadzanie systemu informacji miejskiej w zależności od ostatecznego zakresu wdrażania kosztować będzie od 8 do 12 milionów złotych. Będzie to jednak wydatek rozłożony na wiele lat. Radom Siła Współpracy to tytuł projektu realizowanego przez gminę w partnerstwie z Europejskim Domem Spotkań Fundacją Nowy Staw. Jego wartość to ponad 850 tysięcy złotych, które w całości finansuje Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej w ramach priorytetu Dobre Rządzenie. Władze Radomia przykładają dużą wagę do współpracy z organizacjami pozarządowymi i starają się wspierać ich działalność na rzecz lokalnych środowisk.
Najistotniejszymi w budowie miasta, w budowie każdej społeczności są relacje między ludźmi. To relacje między ludźmi będą decydowały o tym, jak budujemy nasze miasto, jak budujemy, jak realizujemy zadania, które stawiamy przed sobą i jaka będzie jakość życia w konsekwencji nas wszystkich.
Główny cel wspólnego projektu to standaryzacja i poprawa jakości współpracy gminy miasta Radom z co najmniej 80 organizacjami pozarządowymi. Projekt przewiduje m.in. stworzenie i aktualizację serwisu radomskich organizacji pozarządowych wraz z mapą i wyszukiwarkami tematycznymi.
Teraz jak się szuka tej przestrzeni dla organizacji pozarządowych w Radomiu, ona rzeczywiście elektronicznie istnieje, natomiast Biorąc pod uwagę głosy organizacji, to co się dzieje w Centrum Organizacji Pozarządowych w Radomiu, widzimy, że jest potrzeba spięcia tego w jednym miejscu, gdzie z jednej strony mieszkaniec Radomia mógłby zobaczyć, że o tutaj mogę uzyskać pomoc materialną, tutaj mogę uzyskać żywność, dana organizacja zajmie się moimi dziećmi, czyli wszelkie usługi społeczne, które organizacje świadczą, będą zebrane w jednym miejscu, a z drugiej strony organizacje będą mogły przez ten portal porozumiewać się między sobą.
W ramach projektu utworzony zostanie także generator wniosków umożliwiający ich wypełnianie i składanie, podobnie jak sprawozdań z realizacji zadań publicznych. To będzie dla organizacji pozarządowych duże ułatwienie.
Narzędzie techniczne, elektroniczne, które pozwoli organizacji pozarządowej przejść przez trudny proces aplikowania o fundusze publiczne w łatwy sposób. Z całym systemem podpowiedzi, wyeliminuje też błędy formalne. Jest to jedna z głównych przyczyn, gdzie te projekty odpadają. Jest jeden też z głównych zarzutów ze strony organizacji pozarządowych, że jest to trudny proces. Przez system bardzo taki przyjazny dla użytkownika, bez względu na wiek, poziom umiejętności technologicznych, pomoże przejść przez aplikowanie i poprawnie uzupełnić wniosek zarówno organizacjom doświadczonym, jak i tym, które dopiero będą to zaczynały robić.
Projekt ma się zakończyć w 2015 roku. A teraz informacja dla niepełnosprawnych studentów. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej realizuje program Aktywny Samorząd, w ramach którego niepełnosprawni studenci mogą uzyskać dofinansowanie do studiów.
W ramach tego modułu można otrzymać dofinansowanie do czesnego, jeżeli studia mają taką formułę, że niepełnosprawny student musi płacić czesne, to takie dofinansowanie otrzyma. I tutaj w tym roku już nie ma limitu tego czesnego oraz środki dodatkowe na koszty związane ze studiowaniem. I tutaj ten limit wynosi 1000 złotych na semestr, a jeżeli student studiuje poza miejscem zamieszkania, tą kwotę można zwiększyć.
Wnioski dostępne są w siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Limanowskiego oraz na stronie internetowej ośrodka w Biuletynie Informacji Publicznej.
Wnioski na aktualny semestr nauki przyjmujemy do końca marca i prosimy wszystkich studentów, żeby w miarę możliwości jak najszybciej takie wnioski składali. Wszelkie informacje są dostępne na stronach internetowych ośrodka, więc tutaj mogą sobie to sprawdzić. A następny jakby termin to już jest na kolejny semestr, to jest 30 września tego roku.
To już druga edycja projektu. Z poprzedniej edycji skorzystało blisko 200 niepełnosprawnych studentów. Dwa przetargi, dzięki którym będzie można rozpocząć wprowadzanie w radomskich placówkach oświatowych zintegrowanego systemu zarządzania, zostały rozstrzygnięte.
W przyszłym tygodniu podpisujemy umowę i rozpoczyna się tak naprawdę ten właściwy etap realizacji zadania, czyli do 31 maja czekamy na efekt, w 2 miesiące, 60 dni, do 31 maja czekamy na efekt wprowadzania zintegrowanego systemu zarządzania oświatą. W czerwcu zaczynają się Testy, jak to wszystko będzie funkcjonować.
Jak już informowaliśmy, od następnego roku szkolnego wszystkie radomskie placówki oświatowe, włącznie z przedszkolami, mają być objęte jednolitym oprogramowaniem, do którego dostęp będą miały wydziały Urzędu Miejskiego odpowiedzialne za nadzór i koordynację pracy szkół.
Zintegrowany system zarządzania oświatą to przede wszystkim przedsięwzięcie, którego celem jest ujednolicenie funkcjonowania pod względem nowych rozwiązań informatycznych wszystkich podmiotów edukacyjnych, zaczynając od sprawozdawczości i prowadzenia budżetu, a kończąc po elektroniczny dziennik. System kupujemy za pieniądze unijne, więc szkoły już nie będą musiały płacić dużych pieniędzy, to jest oszczędność ponad 1 000 000 złotych na kupowaniu przez te podmioty oprogramowania.
Na wdrożenie nowoczesnego systemu zarządzania oświatą miasto zdobyło dofinansowanie unijne. Wartość całkowita projektu wynosi 5 842 000 złotych. Środki unijne stanowią 85% tej kwoty, czyli prawie 5 milionów złotych. Na realizację projektu budżet miasta wyłoży więc mniej niż 1 milion złotych.
Projekt zakłada koszty około 5 milionów złotych, ale już wiemy, że na zintegrowanym systemie mamy 300 tysięcy oszczędności, już wiemy, że na przetargu na komputery mamy 300 tysięcy złotych, więc ta kwota wydatkowania zmniejsza się.
Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Radni na ostatniej sesji Rady Miejskiej podjęli uchwałę określającą katalog ulg, zwolnień i preferencji oraz wykaz jednostek organizacyjnych gminy miasta Radomia realizujących program Karta Rodzina Plus. Zainteresowanie wydaniem karty Rodzina Plus jest duże. Już kilkadziesiąt osób odwiedziło w tej sprawie Wydział Zdrowia i Polityki Społecznej. Program Karta Rodzina Plus przeznaczony jest dla rodzin z co najmniej trojgiem dzieci. Aby otrzymać kartę, należy złożyć w Wydziale Zdrowia i Polityki Społecznej wypełniony wniosek, który można albo pobrać bezpośrednio w wydziale, pokój numer 180, ulica Żeromskiego 53, albo wydrukować go z internetu. Na wydanie karty Rodzina Plus Urząd Miejski rezerwuje sobie 60 dni od dnia złożenia wniosku. Otrzymają każdy członek rodziny wielodzietnej. Dieta to nie odchudzanie, tylko zdrowe odżywianie. To hasło wymyślili uczniowie PSP nr 4 i to oni wygrali główną nagrodę w konkursie na hasło kampanii zdrowotnej organizowanej przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci. Drugie miejsce zajęła PSP nr 34, a trzecie PSP nr 2.
Uważamy, że najbardziej skuteczną formą właśnie zdrowego trybu życia, zachowania właściwej wagi ciała, przeciwdziałania otyłości, nadwadze wśród dzieci jest kampania, jest właśnie tłumaczenie, jest mówienie, jest wyrabianie właściwych nawyków.
Organizatorzy kampanii starają się przekazać dzieciom, jak ważne jest zdrowe odżywianie. Niestety okazuje się, że dzieci w szkołach podstawowych źle się odżywiają i coraz więcej z nich ma problem z otyłością. Badania przeprowadzane były w 21 radomskich podstawówkach.
Wyniki są takie, że Niemalże co piąty uczeń szkoły podstawowej w Radomiu ma problem z utrzymaniem prawidłowej masy ciała, ma nadwagę bądź otyłość. Jest to 21% dzieci w wieku w klasach 1-6. Obserwujemy wzrost liczby dzieci z nadwagą i otyłością. W 2011 wśród pierwszaków było takie badanie przeprowadzane. Było to 11% dzieci, natomiast teraz mamy niestety już 18% dzieci z nadwagą i otyłością.
Specjaliści zachęcają rodziców do przygotowywania dzieciom do szkoły zdrowego drugiego śniadania, jakim jest kanapka.
Uważamy, że dziecko, które wychodzi do szkoły, powinno właśnie albo z domu wynieść taką kanapkę, albo kupić w szkolnym sklepiku, zamiast innego jedzenia, o którym się mówi, że to jest jedzenie śmieciowe.
Bo dieta kanapkowa jest smaczna i zdrowa, podkreślają radomscy piekarze. To wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.